Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Bloons Tower Defense Battles. Na samym wstępie przypominam, że na G2A z kodem OJC macie 3% zwrotu. Link do strony jest w opisie, także jak macie ochotę, to sobie zajrzyjcie. Zawsze mam początek z tym wstępem, żeby się prawidłowo wysłowić. Czasem nagrywam go parę razy, tak powiem wam w ramach ciekawostki. Dzisiaj gramy Random Trio Mega Boosty, czyli trzy randomowe wieżyczki, takie same ja i przeciwnik, Mega Boosty, czyli zmienione działanie, zmieniona zasada działania tych powersów na taką, że jeżeli użyjecie ich po swojej stronie, podnosi wasze wieżyczki o jeden tier, jeżeli po stronie przeciwnika, to baloniki, które wysyłacie, są podnoszone o jeden tier. Fajnie to działa na... Swoją drogą ciekawe. Nie no nie. Random Trio Mega Boosty with Fire musiałyby być całkiem fajne. Okej, zobaczmy, co nas czeka. Hot Tube, super. Kobra śmigłowiec. Nie, no nie, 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 tylko nie śmigłowiec, nie na Hot Tubie. Byśmy się bawili hydro. O, fajna mapa. Ale ludzie ją raczej przewijają. Super małpka. No właśnie, no przewijają. Szkoda, szkoda, bardzo szkoda. Swamp Lake. Okej, no już nie mamy wyjścia. Najlepiej chyba budować możliwie jak najwięcej małpek z double shotem tutaj. Tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że najfajniej jest budować sporo małpek z double shotem. Jeśli chodzi o przychód, generalnie tak widzicie, no nie mam farm, w sensie nie mam tutaj farm, więc rozsądnie jest... Wow, dlaczego to jest tak przesunięte? Ale koszmarnie to jest zrobione. Czekajcie, czy ja? Strasznie jest to, dlaczego to nie jest po stronie przeciwnika? Okej. Strasznie koszmarnie to jest zrobione, no nic, przebolejemy. Trochę się opłaca grać tu Iko, a trochę nie, bo i tak boosty macie za darmo. Tak, boosty macie za darmo poprzez, w sensie wiecie, ulepszenia te drogie możecie mieć za free poprzez odpalenie boosta, więc nie trzeba tu aż tak się trzymać tego Iko. Czasem lepiej jest trochę bardziej zainwestować właśnie w ulepszanie, aniżeli w wysyłanie. Tutaj właśnie trochę lepsza jest ta taktyka, której zazwyczaj nie praktykuję, czyli bo po prostu ona zazwyczaj nie działa, czyli tu nie jest, czyli jakby im więcej, tym lepiej. O, w taki sposób. Im więcej, tym lepiej, tak? No bo wiecie, przy każdym kolejnym booście te wasze ulepszenia. Wiecie, mógłbym na przykład teraz odpalić boosta i już bez problemu do rundy 10 mogę się jedną taką ninja małpką mógłbym się bronić. I tyle. I mógłbym na niego tylko wysyłać i robić sobie iko, ale to moim zdaniem nie do końca ma sens po prostu. Najzwyczajniej w świecie. Kupimy kolejne double shoty, później zrobimy tak jak on, ponieważ przyda nam się jedna małpka, której zadaniem będzie po prostu zdejmowanie tego.
Kupmy to ulepszenie, ono mi powinno całkiem pomóc. Zdejmowanie pancerza, właśnie. Dokładnie to chciałem powiedzieć. 700 golda. Dobra, powinniśmy mieć. Grupy balonów. Czy to dla mnie problem? Może, a może nie. Po prostu mogę zrobić tak. Tak i dobiję do tego za 500. Wezmę sobie na last. I teraz przy buście mamy Juggernauta. To jest dosyć dobre. Okej, on widzę, że poleciał. Lećmy na niego z żółtymi. To go musi... Wydaje mi się, że to go powinno sprowokować do odpalenia boosta. Tylko, okej, powinienem sobie trochę więcej pieniążków odłożyć, żeby ten rush był potężniejszy. Właśnie, problem jest też z... Okej, camo pancerz to po pierwsze. Regrow Rainbow w bardzo wczesnej rundzie tutaj może polecieć. Okej. Ja rzadko gram z wciągarką, wiecie? I to jest coś, co mnie tu może bardzo szybko załatwić. Okej. Nie wiem, no kusi mnie, żeby już teraz zboostować i chyba to zrobię. Z drugiej strony polećmy z pancerzem. Zobaczymy, co on zrobi. Kryjemy ten pancerz pod różowymi, ale chyba się skapnął. <laughs> Zresztą już teraz to na pewno. Musisz zboostować. O nie, klej. No tak, no jasne, klej jest super, super na takie coś. To również trzeba mu przyznać. Gratuluję w takim razie, bo dobrze poszło. Wciągareczka. Niech sobie stoi tutaj. Nigdy nie wiem. Rzadko gram z wciągarką, jeśli mam być szczery. Mogę pójść pod to, tu będę miał wciąganie sterowców. Za rzadko gram z wciągarką po prostu. Tyle w temacie. Totalnie nie wiem, jak się z tym poradzić. Okej, na pewno problem jest też taki, że tu w rundzie 11 mogą polecieć na nas sterowce. Znaczy nie w 11, tylko w 16. Ale można sobie temu zaradzić i ja myślę, że zaradzę sobie w taki sposób. Ulepszę jednego na triple dartsy i w tym momencie przy boostowaniu będę miał tutaj fan club za 8000. Świetna sprawa, muszę wam przyznać. Dobra, pyk. No można by go teraz już raszować. Ale on raczej ze sterowcem sobie poradzi. Chociaż jakby tak mu parę sterowców wysłać. To tutaj bym musiał. Żeby mu wysłać parę sterowców tych z 20 rundy. Tylko te ceramiki tu kosztują 450, więc są dosyć drogie. Ale on nie ma wciągarki, no on nie zdąży. Moim zdaniem. Trudno, spróbujemy. Spróbujmy. Wydaje mi się, że Ma to nawet szansę zadziałać. A zebry już nie poleciały z boostem. Super. No. Nie miał wciągarki. Gdyby miał wciągarkę, to... Gdyby się zostawił tak jak ja. A on po prostu nie zdążył, <laughs> bo on pewnie by sobie poradził, gdyby miał, wiecie, dużo więcej czasu, żeby tam sobie przemyśleć, co ma zrobić, a tak to poleciało bez problemu. Super, bardzo mnie to cieszy. Fajny meczyk wygrany, więc tym bardziej jeszcze lepszy. Wygrany meczyk staje się jeszcze lepszy oczywiście. No i co, lecimy sobie z kolejnym meczem. Fajnie, udało nam się w poniżej 6, znaczy, no ja no w 6 minut myślę, zdobyć trochę expa, także to też spoko sprawa. No, Random Trio Megaboosty to raczej nie jest coś, na czym, okej, ta mapka jest dosyć trudna. To raczej nie jest coś, na czym moglibyście zarabiać dużo expa, a to dlatego, znaczy raszować, w sensie to nie jest taki tryb, bo chyba powiedziałem mapka, który moglibyście grać, jeżeli chcecie w krótkim czasie zdobyć dużo expa. Zawsze, jeżeli chcecie w krótkim czasie zdobyć dużo expa, to lepiej grać coś, co ma w nazwie jeszcze speed. Po prostu. <laughs> Random Trio Speed Mega Boosty, to na przykład by fajnie działało. Okej, mamy farmy, więc w ogóle easy. Farmy na Mega Boostach to jest coś niesamowitego. Też lecimy z klejem. Stawiamy klej i farmimy. <coughs> Wydaje mi się, że zrobimy tak, ulepszymy do plantacji. Ulepszymy do plantacji, a potem zboostujemy. Dwie farmy do plantacji, myślę, żeby się przydały. Mogę postawić armatę, zawsze spoko. Zawsze, wiecie, spowoduje, że ten klej trochę dłużej tam wytrzyma. A nie jest to dla mnie nie wiadomo jaki cios. On zresztą również wyznaje tę zasadę. Spróbuję go przycisnąć różowymi, w sensie będę starał się go też, wiecie, atakować. Nie będzie tak, że będę dawał się tylko obijać. Ale jednak chciałem bardziej... Okej, on mocno poszedł w upgrade tej armaty. Nic ci to nie da, kolego, bo jak ja wyślę na ciebie różowe, to ta armata ci totalnie nic nie da. Okej, on poszedł... Aha, okej, bo on chce zboostować i mieć armatę na stunowanie. To ma sens, tylko tutaj tak naprawdę najlepiej jest się skupić na farmach, bo i tak sobie tą, wiecie, jak będę miał dwie fabryki, to sobie tą armatę na stunowanie kupię. To nie będzie problem, rozumiecie? Więc jakby wydaje mi się, że na tym się najlepiej skupić. Dobra, dawajcie kolejną farmę, kolejną farmę. Pyk.
No, w sumie mogę pod to pójść. Wtedy to przy okazji z tym odpaleniem boosta. No dobra, to mu trzeba przyznać, że to w sumie nawet ma sens. Przy okazji jak odpalę boosta, to będę miał jeszcze stunowanie, które mi zagwarantuje potem. Będę się mógł jeszcze bardziej skupić na farmieniu, bo ono mi zagwarantuje luźną defensywę do rundy 12, gdzie pojawi się kamuflaż. Chociaż, nie no, na Regrow Rainbow też bez problemu. O, super. I teraz ja boostuję. Ja boostuję. Nie ma potrzeby nic więcej kupować. Nie ma potrzeby tutaj nic więcej kupować, bo mam farmy, więc kieruję się trochę inną zasadą, tak? Okej. Prosta sprawa. Czarne balony, że też wcześniej na to nie wpadłem. Bardzo, bardzo szybki sposób, żeby się pozbyć tej armaty. Musi zboostować kolega. Super. Zboostował i zobaczcie, co on ma. Armatę stunującą taką jak ja i jedną republikę do moich dwóch republik. Więc jakby rozumiecie różnicę, nie? Rozumiecie różnicę. Dobrze. To tak, teraz. Regrow Rainbow Camo jest czymś, co mogłoby być dla mnie całkiem niebezpieczne, tak mi się wydaje. Myślę, że możemy sobie postawić mortara. Pyk. Pod zapalanie. Flara będzie ok, żeby zdejmowała camo, żeby ta armata mogła sobie spokojnie potem radzić, bo ona, wiecie, armata oczywiście camo nie widzi, dlatego Regrow Rainbow Camo jest niebezpieczny. Iko dalej nie buduje, nie widzę sensu, żeby sobie dalej budować Iko. To totalnie tu nie ma, wydaje mi się, większego sensu. Tak jak mówię, no moim przychodem są głównie farmy. Tym bardziej nie ma tu potrzeby jakoś bardzo. Regrow Rainbow Camo mnie bardzo kusi. Okej, ja będę miał 3 farmy, to mnie jara. 3 farmy to mi wystarczy, żeby się dorobić, żeby wywołać na nim naprawdę sporą presję za chwilkę. Jakimś Regrow Rainbow Camo, którego on nie będzie w stanie za bardzo wybronić na tym etapie. Będzie musiał... Okej, no dawaj z tym mortarem, koleżko. Oczywiście zebry też, świetne na armatę. No nie zdążysz. Super. Szybkie wykończenie, tak mi się wydaje. Poleciał boost, ale za późno po prostu. No tak, tak jak widzicie, jeżeli ma się farmy, to skupiacie się na farmach, bo i tak tutaj już wiecie, nie musicie traktować tak, że o, postawię jak najwięcej wieżyczek, żeby mega boostem je podnieść, bo i tak farmami będziecie mieli tyle pieniędzy, że w końcu sobie je ulepszycie, nie? Tutaj wiedziałem, że piętą achillesową mocną, mocną piętą achillesową, to bez sensu, jest ten Regrow Rainbow Camo. To jest 39% win rate'u ma nasz kolega i właśnie mu zerujemy medaliki. Trochę to <laughs> Zen Garden. Okej, <laughs> okej. Przyraszuję na pułapkę inżyniera, to mi się wydaje mieć najwięcej sensu. Nawet z drugiej strony, tu jest problem, bo są dwie ścieżki, nie? To jest problem, bo są dwie ścieżki, więc raszowanie na pułapkę inżyniera może nie być aż takiego sensu. Super.
No tak. To jest znak rozpoznawczy początkujących graczy. Albo graczy, którzy mają taki średni win. Przepraszam, odbija mi się lekarstwo sobie piłem, wiecie? I mi się po prostu odbija. To jest właśnie znak rozpoznawalny początkujących graczy, że wstawiają małpki centralnie na wylocie. To nie ma do końca sensu. Postawiłby na przykład tutaj i by miał, wiecie, dużo większą, to by miało moim zdaniem dużo więcej sensu. Okej, spoko. Odpalmy sobie boosta. Mamy pułapkę, możemy się cieszyć. Dawaj, postaw tę pułapkę i zbieramy gruby hajs z baloników. No i teraz możemy go trochę przeraszować. Dlaczego on nie stawia tej pułapki? Halo, przecież mam pułapkę. Coś się zepsuło. O, jednak nie. Super. Super, super. No niestety trochę za daleko ta pułapka jest teraz. No nic, czasem tak bywa, czasem tak bywa. Budujmy sobie przychód. Raczej on niczym nie jest w stanie mi zagrozić. Byłby pewien problem z żółtymi balonami, myślę, jeżeli on by na mnie wysyłał, ale zauważcie, że on nic na mnie nie wysyła, więc ja myślę, że on tak będzie do końca, dlatego zagram tak trochę mniej bezpiecznie dla mnie. Zresztą nawet gdyby wysłał na mnie żółte, to ja mam klej dalej, więc tutaj też jest, no, coś, co zawsze warto mieć na uwadze po prostu, tak, że ja się po prostu mogę tym klejem najzwyczajniej w świecie wybronić. O nie, Filip, znowu zepsułem. Okej, dobra. Wy nic nie widzieliście chyba prawdopodobnie, ale ja ściąłem na chwilę grę, bo chciałem wejść sobie w podgląd, zobaczyć, jak się wszystko nagrywa i na chwilę grę skraszowałem. Dobra, co tu szybko można zrobić? Można na niego wysłać ten raszyk. Przyda mi się mag, bo balony z pancerzem, wiecie, inżynier jest w stanie niszczyć balony z pancerzem tylko tą pianą, więc mag jest ok dla niego. Pod megaboosty go ulepszamy, czyli najlepiej iść na magu w dwa ulepszenia w lewo, w prawo na megaboostach, dlatego że one są bardzo tanie, a jak zboostujecie, to daje wam to naprawdę potężny upgrade, bo daje wam to ogień, więc to jest ok, moim zdaniem. Szczególnie właśnie na... No pomoże wam chociażby poradzić sobie ze sterowcami, tak, ogień jest dobry na sterowce. Ok, on ma teraz tego maga pod ogień. Go w ogóle pokonałby Regrow Rainbow, tak mi się wydaje. Mnie aktualnie też oczywiście, ale... Dlaczego nie można przesunąć tej pułapki? To jest słabe, bo ona jest akurat na końcu tutaj.
Teraz ta też powinna być. Jak zboostuję, to tu powinna się też pojawić pułapka. Super. Okej, on jak zboostuje, to... Ciekaw jestem, czy jak ja bym go przeraszował, czy on teraz zboostuje? To mnie ciekawi, bo jeżeli tak, to... Okej, on nie uznaje boostów, z tego co rozumiem. Okej, użył Powersa, Red Hot Spike'ów. Okej, zboostował, super. Czyli teraz będziesz miał już pułapkę, kolego. Zły znak dla mnie, ale pułapka będzie... Przegra w momencie, w którym będzie można wysłać sterowiec. Zaatakuję go w 15 rundzie z boostem. Czyli zrobię tak. Poczekam chwilę. Aha, dobra, trochę za szybko. Tu już powinienem tak polecieć. Wyślę go parę sterowców i wydaje mi się, że to powinno być bez problemu. Feniks jest ok, ale on ma za mało ulepszeń. No, super. Mi by poszło ciutkę lepiej, bo miałem więcej magów na ogień, ale też nie wiem, czy bym sobie z tym poradził szczerze. Super, udało się wygrać kolejny meczyk. Ile w ogóle trwa ten film, to mnie ciekawi, bo coś nam dobrze idzie dzisiaj, nie? Coś dobre meczyki lecą. Bardzo mnie to oczywiście cieszy, bo wiadomo, że za wygrany meczyk zawsze więcej punktów doświadczenia, a o te punkty doświadczenia ostatnio gdzieś tam się bardzo rozchodzi, jakby na to nie patrzeć. Jaki ja mam win rate? 62% dalej. Taki sobie. Samolocik, Dartling Gun to jest jakiś żart. O nie, tej mapy to ja nie lubię. Ale dobra, śmiesznie będzie, fajnie będzie z tym, jeżeli on to wejdzie z farmą. Lubię grać z farmą, to zawsze śmieszne są mecze. Znaczy, zazwyczaj nie przepadałem za graniem z farmą na megaboostach, ale teraz widzę, że nie wiem, to całkiem śmiesznie się kończy zazwyczaj. Okej, pytanie, czy on mnie będzie chciał rushować, czy też nie? Czy mogę się skupić na farmieniu? Klej mogę postawić tu. To miało więcej sensu. Tak, już swoją drogą. Okej, zróbmy tak. Bo tu będę sobie stawiał farmy. I oczywiście lecimy z tymi upgrade'ami. On robi to samo co ja, klasyka. Spróbujmy go sprowokować. Musisz coś dostawić, kolego. <coughs> On w lepszym miejscu postawił klej niż ja. Tak jak widzicie, tak jak mówiłem, dużo lepszy jest pomysł, żeby postawić klej właśnie tak. Jest zboostowane. Tak właśnie się zastanawiałem, czy on by nie poszedł w zboostowane właśnie te. No spoko, nie ma tego złego. Palmy tutaj kleik. Dobra. Plantację możliwie jak najszybciej. Będę musiał poczekać aż dwukrotnie, aż mi się ten przychód tutaj...
Dobra. Będzie kolejną starał się. Ale on już zboostował raz. I zboostował na plantację, tak mi się wydaje. Że ten jego boost dał mu plantację. Okej. Tu w ogóle dobrze jest postawić tę małpkę zamrażającą, tak swoją drogą. Tu ona się świetnie sprawdza. Ona w ogóle jest... Ona tu jest dobrą metodą na defensywę. Ona ma tanie upgrade'y. Naprawdę świetnie sobie radzi. A ma bardzo tanie te ulepszenia. Okej, trochę za późno postawiony klej. Przez to, jak widzicie, konsekwencje będą mocno oberwę. Mocno oberwę. No trudno. Raszować do kolejnego tego. Chcę tylko kolejną plantację. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdyby on nam nie wysłał teraz żółte, a mógłby to zrobić. Dobra, zróbmy tak. Nie miałem double shota. Jaka jazda. O nie. To przecież on mnie żółtymi ściśnie. Albo może niekoniecznie. Zaraz zobaczymy. Freeze, tak, to jest to ulepszenie, pod które chcę pójść. Super. Ale słabo. Strasznie słabo to wykombinowałem. Dobra, lecimy zaraz z kolejnym boostem. Dlaczego nie? Można teraz nawet odpalić. To mnie aż tak nie boli. Tak jak mówię, no tutaj chodzi o to, że jak gracie z farmami, to aż tak się nie musicie tym martwić, kiedy boosta odpalicie. Ważne jest to, żeby mieć po prostu dużo bańki, znaczy się, żeby mieć bańki. Trochę się zamuliłem. <laughs> 11 runda. Może polecić Regrow Rainbow i ja bym go raczej nie przeżył, tak mi się wydaje. Nie, przeżyłbym przez tę zamrażającą. Luzik. Regrow Rainbow Camo. Tego mógłbym nie przeżyć. Chociaż zamrażająca chyba działa też na camo. Nie jestem w sumie nawet pewien. Puszczę Regrow Rainbow, bo jedna taka małpka sobie raczej nie powinna poradzić. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Taki camo balonik. Czy ta zamrażająca go widzi? Nie widzi. Super. Jest to więc jakiś pomysł dla mnie. Super. Regrow Rainbow Camo. Ponownie. Jest szansa, że to wyjdzie, bo te zamrażające nie widzą camo. On powinien dostawać małpki zamrażające, a nie ten. Okej, skill, nice. Nice, nice, nice. Ale ja bardzo mocno raszuję, mam bardzo dużo pieniędzy. Super, mamy to. Powinien dostawać małpki z shurikenami, znaczy się, bo powiedziałem chyba zamrażające. Ładnie, ładnie go zrobiliśmy.
Well done. Wprawdzie był pewien błąd, no ale na szczęście udało się go skorygować. Na szczęście się udało, bo naprawdę to mogło się skończyć bardzo słabo. Dobra, moi drodzy, ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. 4 fajne gierki, wszystkie wygraliśmy, także super. Zobaczmy sobie jeszcze tylko, ile ja mam punktów doświadczenia w... Znaczy, no wiecie, tych... Nie wiem, no jak zwał, tak zwał. Co to jest za różnica w sumie, jak się to nazywa, nie? Żadnej różnicy w tym nie ma. Powersy, punkty doświadczenia, znaczy exp, tak, experience, no czyli doświadczenie. Mało, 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 no 170, znaczy 1700, tak. Tu ostatnio kupiłem boosta, bo tu jest to, o czym mówiłem, w sensie, że jest taki boost, który zwiększa o jedną rangę. Ja mówiłem o tym w poprzednim materiale, że kolejne 15 balonów, które puścicie, one są zwiększane o jedną rangę, o jeden tier, także to jest super, bo i ten boost się stakuje, czyli możecie nawet o 3 tiery podnieść, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne ulepszenie. Zakręćmy kółkiem jeszcze na końcu odcinka, co jest, dlaczego, aha, bo w quick play muszę wejść. Spin. Kółka chyba też nie było, jak ja zaczynałem grać. Ja zaczynałem grać w Bloons Tower Defense Battles, to kółka chyba też nie było. Okej. 40 medalików, świetnie. <laughs> Świetnie po prostu. To mnie urzeka. A jak z rankingiem jeszcze? Jeszcze ranking zobaczymy. Dlaczego nie? Weekly board. Oj, czekajcie, bo się ubrudził mi pop filtr. Mamy silver. Ile w ogóle trzeba być, żeby mieć top 100? Milion, tak? To nie jest aż tak ciężko mieć 1 700 000, bo trzeba wygrywać Kolosea. Nie, no to w sumie może być... Nie, no dobra, to jest trochę ciężko. To jest w ogóle pierwszy. Czy jest tu jakiś Polak? Widziałem, minąłem Polaka, ale jest... Ty jesteś pierwszy. O, przepraszam. Nieźle. Jul. Fajne te odznaczenia są. A w prestiżowej tam na pewno oczywiście będę dużo wyżej. No, do golda też nie ciężko. 20 tysięcy. Łatwo do golda wejść. Do tego dużo jest ciężej, 350 tysięcy. To trzeba mieć dobry win rate na Koloseum. To się powtórzę jeszcze raz. Okej, moi drodzy, tymczasem ja się z wami żegnam, mam nadzieję, a na razie właśnie to też mówiłem, nie chcę grać na Koloseum, bo <coughs> chcę powersy sobie wbić. No, także tym akcentem kończymy ten film, mam nadzieję, że wam się spodobało, wygląda, jakbym był na wyprzedaży w ogóle. Nie, to jest po tej stronie, tak, po tej stronie. Nie jestem, a przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. No, trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia i do zobaczenia na kolejnych materiałach oczywiście. Cześć!